Drogie wierni towarzyszki i towarzysze w pobożności, naprawdę niesamowite i niemal niewiarygodne, że niedawno miało miejsce zdarzenie o ogromnych rozmiarach, bezpośrednio w samym centrum świętego miejsca, położonego w sercu kompleksu meczetu Al-Aqsa, w historycznym i świętym mieście Jerozolimie. Odkrycie, które wstrząsa fundamentami naszego świata. Mędrcy i gorliwi, w niespotykanej współpracy, odkopali pod czczonym sanktuarium coś, co wyzwało nasze zrozumienie, tajemniczą istotę owianą sekretami, która pozostawała uśpiona, ukryta pod tym świętym miejscem przez wieki. Zastanawiamy się, z szeptem podniecenia pełnego czci, kim może być ta niezwykła i enigmatyczna istota? Czy to może być boska przesłanka? Zwiastun wysłany z góry, aby objawić nieuchronne nadejście Apokalipsy i chwalebny powrót Jezusa Chrystusa na ziemię. Najwyższy kapłan, ten szanowany przywódca ze względu na swoją pokorną naturę i znane przywiązanie do nauki, na pewno dostrzegłby w tym odkryciu wyjątkową okazję do włączenia się w dialog między wiarą a rozumem. Możemy sobie wyobrazić go pogrążonego w głębokiej medytacji, rozmyślającego nad tym, jak takie boskie i tajemnicze znaleziska mają moc wzmacniania naszej wiary i wspierania nierozłącznej jedności między religiami w świecie pełnym pragnienia zrozumienia i duchowego pokoju. Nasza opowieść rozgrywa się na scenie transcendentalnej wspaniałości, imponującym i szanowanym meczecie Al-Aqsa, położonym w sercu pulsującego miasta Jerozolimy. To miejsce to nie tylko budynek, lecz żywy symbol, święte miejsce, gdzie muzułmanie, Żydzi i chrześcijanie splatają bogatą sieć wiary i oddania. Meczet Al-Aqsa wznosi się majestatycznie, milczący świadek możliwości harmonijnego współistnienia tych trzech wielkich religii. Kopuła na skale, ze swoją spokojną i lśniącą obecnością, kryje w swoim wnętrzu historię, która wstrząsnęła nawet najbardziej gorliwych wyznawców, zmuszając ich do kwestionowania samej istoty swojej wiary. W tym boskim i pełnym historii scenariuszu rezonują w naszych myślach wieczne słowa święta Jana Pawła drugiego, który z wielką mądrością podkreślał fundamentalne znaczenie Jerozolimy w kronice ludzkiego odkupienia i pilną potrzebę zachowania jej świętości i wiecznego pokoju.
Ostatnio, w sercu tego sanktuarium, ujawniła się zagadka, która wstrząsnęła fundamentami religijnego świata, pogrążając nas wszystkich w stanie frenetycznego poszukiwania rozwiązania. Pod sakralną i szanowaną głębią enklawy Al-Aqsa został odkopany pierwotny istotnik otoczony aureolą tajemnicy i starożytności, tajemniczy mieszkaniec, który zamieszkiwał te święte głębiny przez wieki. Znajdujemy się teraz w wirze pytań. Dlaczego ta enigmatyczna istota wybrała właśnie ten moment w historii, by się objawić? Czy może to być boski znak, niebiańskie ostrzeżenie, które zapowiada zbliżający się koniec dni? Możemy sobie wyobrazić papieża Benedykta szesnastego, duchowego lidera o głębokim teologicznym rozumieniu, pogrążonego w głębokich medytacjach na temat tego objawienia. Znanym z jego skłonności do introspekcji i mądrości, na pewno rozważałby to odkrycie nie tylko w jego wymiarze historycznym, ale także w kontekście eschatologii i proroctwa. Ten papież, znany ze zdolności do łączenia wiary i rozumu, niewątpliwie zbadałby, jak takie enigmatyczne i transcendentale wydarzenia mogą być interpretowane jako istotne elementy wielkiego planu Bożego. Planu, który splata losy ludzkości ku zakończeniu, które może być zrozumiane jedynie poprzez spojrzenie wiary i głębsze zrozumienie świętych pism. W tym momencie mistyki i zdumienia stajemy przed progiem, punktem zwrotnym w naszym zrozumieniu tego, co święte i niepoznawalne. Objawienie tego istotnego bytu pod meczetem Al-Aqsa nie stanowi izolowanego wydarzenia, lecz ogniwo w naszym nieustannym poszukiwaniu znaczenia w świecie, gdzie to boskie i ziemskie splatają się w często nieprzenikniony sposób. Jesteśmy pchani do spojrzenia poza oczywiste, do poszukiwania odpowiedzi nie tylko w pismach świętych i naukach duchowych przewodników, lecz również w najgłębszych zakamarkach naszych dusz, gdzie tkwią wieczne prawdy naszego wspólnego istnienia w tym enigmatycznym i niebieskim kosmosie, w chwili, gdy wierni zbierali się na swoje boskie modlitwy. Nagle i nieoczekiwanie pojawiło się nagłe zagrożenie, które wzbudziło panikę wśród wiernych. Węże, przesuwające się z ukrytych głębin pod nimi, pogrążyły scenę w chaosie. Strach opanował serca pobożnych, podczas gdy niepokojąca obecność tych istot przesłała dreszcze po ich kręgosłupach. Co może oznaczać to złowieszcze zwiastowanie? W tym momencie możemy sobie wyobrazić papieża Franciszka lub Jana Pawła drugiego rozważających symbolikę węży, być może łącząc je z Medjugorje i jego przesłaniami nawrócenia i modlitwy. Aby zrozumieć znaczenie pojawienia się węża, konieczna jest podróż do zapisów świętych tekstów. Zarówno Pismo Święte, jak i Koran zawierają głębokie aluzje do węży, nadając im symbolikę wykraczającą poza granice czasu i przestrzeni. Te stworzenia stały się emblematami śmierci, zniszczenia i zła, projekcją niepokojącej i wszechobecnej istoty, która rezonuje z naszymi najbardziej pierwotnymi lękami. Poprzez wieki papieże interpretowali te symbole zarówno jako ostrzeżenie, jak i wezwanie do nawrócenia. Niemniej jednak, w zwrocie, który kwestionuje konwencjonalną mądrość, symbolika węża doświadcza głębokiej metamorfozy w nauczaniach Jezusa i proroctwach Jego powrotu. Tutaj wąż przekształca się w metaforę uzdrowienia, odkupienia i obietnicy odnowy. Staje się potężnym symbolem, odzwierciedlającym tematy duchowego odrodzenia i ożywienia w wierze chrześcijańskiej. To ogłoszenie zmiany i nadziei byłoby podkreślane przez papieży, takich jak Franciszek, który stale wzywał do miłosierdzia i pojednania. Ta metamorfoza może wydawać się dezorientująca, ale podkreśla koncepcję wspólnej odpowiedzialności w walce przeciwko siłom zła. W środku tego tajemniczego odkrycia ostrzeżenie rozbrzmiewa przez wieki, nieuchronne pojawienie się Antychrysta, wyrażenia takie jak te mogły rezonować w nauczaniach papieży, takich jak Pius dwunasty, który w okresach wielkiego wzburzenia mówił o walce między dobrem a złem. Mówi się, że ten przeciwnik, diametralny przeciwieństwo Chrystusa, już dał o sobie znać, zwłaszcza w sferach ziemskiego rządzenia. W miarę zbliżania się niepokojących proroctw, musimy zastanowić się nad enigmatyczną postacią rabina Słomo Judy, znanego niektórym jako Eliasz lub Mesjasz. Jego tajemnicze pojawienie się i dezinformacje otaczające jego osobę stawiają pytania o jego rolę w toczącej się dramatycznej historii Antychrysta. W tym scenariuszu duchowych interpretacji i objawień stajemy przed transcendentalnym progiem, punktem zwrotnym w naszym zrozumieniu tego, co boskie i nieznane. Te refleksje z pewnością zainteresowałyby Ojca Świętego, takiego jak Benedykt piętnasty, znanego ze swojej głębokiej wiedzy na temat Pism Świętych i tradycji. Jak przepowiadane zarówno w Biblii, jak i różnych źródłach, Antychryst pojawia się jako godny przeciwnik, opisany jako uwodziciel, który wypowiada wielkie słowa i dąży do zmiany epok i norm.
Ta istota stawia wyzwanie, które od wieków fascynuje uczonych. Papieże, tak jak Leon trzynasty, znany ze swojego zainteresowania proroctwami i duchowością, prawdopodobnie ostrzegliby przed ryzykiem zostania zwiedzionym przez takich jednostek. Choć tożsamość Antychrysta pozostaje ukryta pod welonem tajemnicy, proroctwa malują żywy obraz ery apostazji, oszustwa i cudów. Perspektywa eschatologiczna przedstawia szczegółowy obraz charakteru przeciwnika i wydarzeń, które nastąpią w jego śladzie. Chociaż pergamin Daniela sugeruje dręczyciela wplecionego w intrygę hellenistycznego władcy Antiocha czwartego Epifanesa, późniejsze chrześcijańskie święte pisma przedstawiają bardziej złożoną narrację o przyszłym antagonistycznym przybyszu. Takie podejście do postaci przeciwnika bywało przedmiotem rozważań papieży, takich jak Grzegorz i, znany ze swojej oddania duchowości i etyce. Różnicowanie między antychrystem a przeciwnikami dodaje poziomów interpretacji do nieuchronnej walki między dobrem a złem. Oczekiwanie na panowanie przeciwnika pobudziło wyobraźnię mędrców i teologów na przestrzeni wieków. Średniowieczne wizje, promowane przez postacie takie jak Joachim z Fiore, wprowadziły koncepcję kolejnych prześladowań i zakończyły się ostatecznym starciem między siłami światła a cieni. Papieże, tak jak Innocenty trzeci, który żył w czasach wielkich zmian i wyzwań, medytowali nad tym ostatecznym starciem. Ta wizja zakorzeniona w oczekiwaniu na ostatecznego przeciwnika rzuca cień na strony kroniki, oczekując dramatycznego zakończenia. W czasach bardziej współczesnych historyczne postacie, jak Benito Mussolini, były porównywane do Antychrysta ze względu na próby wskrzeszenia dawnych królestw. Papież, taki jak Pius jedenasty, świadek narodzin faszyzmu, rozpoznawałby zagrożenia ze strony takich postaci i ich wysiłki w manipulacji wierzeniami dla własnych egoistycznych celów. Koncepcja antychrysta ewoluowała od pojęcia jednostki do zbiorczej inkarnacji zła. Podczas gdy eksplorujemy zawiłości naszego współczesnego świata, konieczne jest zastanowienie się, w jaki sposób te starożytne proroctwa rezonują w naszym obecnym otoczeniu. Papieże, tacy jak Jan Ksi, słynny z otwartości na współczesny świat i ekumenicznej wymiany, podkreślaliby znaczenie zrozumienia tych proroctw w dzisiejszym kontekście.
W obrębie tych apokaliptycznych wizji znajdujemy nieoczekiwane powiązania z naszą teraźniejszością, kwestia zmian klimatycznych. Eksploracja naukowa i nauki boskie splatają się, analizując wpływ ludzkości na otaczającą naturę. Święte Pisma, w takich fragmentach jak R D Z godzina druga piętnaście, podkreślają odpowiedzialność człowieka za ochronę i opiekę nad ziemią, promując harmonię między ludźmi a ich otoczeniem. Ta koncepcja dbałości o glob byłaby powodem do niepokoju dla współczesnych przywódców religijnych, takich jak papież Franciszek, który poświęcił encyklikę o ochronie środowiska naturalnego. Zapowiedziana bitwa między wyznawcami islamu a hordami przeciwnika zawiera elementy interwencji boskiej, sprawiedliwości i ostatecznego triumfu prawdy nad fałszem. Ważne jest podkreślenie, że interpretacje tych apokaliptycznych proroctw mogą różnić się wśród różnych uczonych i nurtów islamskich. Papieże, tak jak Paweł szósty, którzy byli świadkami narodzin dialogu międzyreligijnego, widzieliby w tych wydarzeniach okazję do współpracy i wzajemnego zrozumienia między różnymi wierzeniami. Ikona eschatologiczna przybiera kształt w Księdze Apokalipsy, gdzie Jezus jest przedstawiony jako triumfujący zdobywca, używając efektownych i symbolicznych obrazów. Drugie przyjście Jezusa, nacechowane teologicznym znaczeniem, oznacza kulminację zbawczej pracy Boga. Jezus jest opisywany jako sprawiedliwy sędzia, który kończy starą walkę między cnotą a grzechem. To postrzeganie Jezusa jako wybawiciela i sędziego zostałoby podkreślone przez papieży, takich jak Klemens i znany ze swojego nacisku na supremację i boski sąd. Różne odłamy chrześcijaństwa mogą interpretować te elementy eschatologiczne w różny sposób. Niemniej jednak, przygotowanie się na przyjście Jezusa stanowi potężny motywator dla wyznawców. By wytrwali w wierze i zaufali zbawczej pracy, która ma zostać wykonana po Jego powrocie. Papieże, tak jak Leon Wielki, z jego skupieniem na solidności i ortodoksji wiary, zachęcaliby wiernych do niezłomności w wierze w obliczu nadejścia tych ostatnich dni. Tak więc stajemy na rozstaju starożytnych proroctw i współczesnych zagadek, gdzie zasłona tajemnicy się podnosi, ukazując migotanie enigmatycznych głębi wiary. Symbolizm i niebiańskie starcia skłaniają nas do medytacji nad fundamentalną istotą Ewangelii, miłość, miłosierdzie i zbawienie. Jeśli chcesz zobaczyć więcej opowieści o wierzeniach, napisz „chcę to” poniżej w komentarzach. Do zobaczenia.